Cześć, witam wszystkim w kolejnym odcinku z gry Raft. A w dzisiejszym odcinku jest plan, żeby popłynąć do kolejnego celu, czyli do Vasakatanu. Tylko że na początku trzeba wpisać koordynaty tego czegoś. I to podobno ma być kolejna szansa, żeby spotkać ludzi. Albo bardziej ocalałych. Więc oczywiście trzeba do niej dopłynąć. Że to jest po raz kolejny z jakieś dwa tysiące metrów, tak samo jak było z Radio Tower. Ale też chyba podblokowywaliśmy trochę rzeczy. I teraz w sumie moglibyśmy się zająć budowaniem domku. Bo mamy już trochę przedmiotów. Mamy w miarę dobre rzeczy. A tylko teraz trzeba... To cię na chwilę wyrzucimy. Cyk. Mm. Mamy bardzo dużo liści, nawet za dużo bym powiedział. Dobra. Teraz możemy znowu to postawić. A to załóżmy, że tutaj będzie. No, czyli tutaj będzie można postawić. A tutaj gdzieś będzie wejście zapewne. O tutaj. O takie. Właśnie, jakie mogą być wejścia? Można w sumie zrobić takie. Nie, wtedy to nie będzie się tak ładnie komponowało. O, takie już. Takie już ładniejsze by było. Tylko że do tego potrzeba dużo desek, których aktualnie trochę nie ma. Niestety. Chociaż można sprawdzić, czy przypadkiem tutaj nie mamy jakichś deseczek. Niestety nie, ale właśnie, czy... Bo tutaj jest dużo... Mamy już trochę takich jakichś przepisów. Co można z nimi zrobić? Moje można powiesić. Jakaś sokowirówka, czyli trzeba stworzyć tylko sokowirówkę i zapewne garnek. Okej. Tylko że do obydwu potrzebujemy wodorostów, których aktualnie nie ma. Prawdopodobnie Ale... Właśnie, ile mamy w ogóle mamy tych wodorostów, w sensie masi z pnącza? Czyli mamy jedną. No to nie za dobrze. Więc trzeba by pójść popłynąć na jakąś wyspę. Dobra, mamy drzwi. Właśnie, przydałoby się jeszcze stworzyć jakieś lepsze łóżko. Bo to nie wygląda ładnie. Można w sumie zrobić hamak. Do tego potrzeba trochę liści, to mamy pióra. Właśnie, bo tutaj będą pióra. O, i mamy urządzenie do recyklingu. Cokolwiek to jest. Je chyba może moglibyśmy nawet zrobić. Jeżeli... Tak, nie, nie możemy jednak zrobić. Nie mamy jednej miedzi. Więc trzeba by popłynąć na jakąś wysepkę. Nie, jeszcze to by się przydało. Zmienić na jakąś lepszą podłogę. Ile zostało? Uff, to szybko w miarę leci. Dobra, teraz nie musimy już robić drzwi, tylko teraz ściana tylko. I jeszcze można by w sumie zrobić jeszcze więcej tych siatek. Bo tu jest dużo rzeczy się z tego zbiera. Właśnie. Z czego się robi sieć? Z liny. Chyba lin mamy dużo. Albo inaczej mówiąc, możemy ich dużo zrobić. Dobra. Okej. Potrzebujemy deski i gwoździe. Gwoździe się robiło z odpadków, tak. Tak, z odpadków. No dobrze. No to aktualnie moglibyśmy za chwilę zrobić jedną dodatkową sieć. To się zawsze przyda. Tutaj było postawić i tutaj zrobić taki, o to jest wyspa. Tam zrobić tutaj taki rządek desek, żeby one wszystko zbierały. To by było chyba w miarę dobre. Nieopłacalne.
Tak? Ale możemy chyba pójść na wyspę, zebrać parę potrzebnych rzeczy. Czyli może mu-, musimy zebrać bardzo dużo, musimy ściąć dużo drzew i w sumie też musimy wziąć bardzo dużo wodorostów, bo by się nam przydały. Dobra, myślę, że już powoli możemy to zatrzymywać, naszą tratwę. Dobra. No tutaj widać paręnaście wodorostów. Tylko by jeszcze były, żeby można było je zebrać. Bo to też jest ważne, one mogą być, ale tutaj nie da się ich zebrać. Tutaj widać parę. No. Ile mamy wodorostów? siedem. To już prawie tyle, ile potrzeba. Tylko że potrzebujemy jeszcze jednego. O ile będzie. Dobra, mamy to. A i jeszcze miedź. Weźmy trochę więcej. Na wszelki wypadek. Możemy w sumie jeszcze zahaczyć beczkę. No, w miarę dobrze. Bo potrzebujemy dużo desek do budowy naszego domku. Dobra. Znowu płyniemy do Vasakatanu. Dobra, teraz jedyne co trzeba zrobić, to poprzepalać te glony. I w sumie też trochę podkładać rzeczy do skrzynki, bo mamy ich strasznie dużo. W sumie też może trochę by się przydało do przepalania.
W sumie też bardzo potrzebujemy desek, bo mamy ich strasznie mało. Kurde, ale to tak w ogóle tutaj przejście. Ten ruszt. Przydałoby się go przestawić chyba gdzie indziej. A przynajmniej tak mi się wydaje. Ale jeszcze można tam trochę posłużyć do przepalania rzeczy. Właśnie, co jeszcze musimy odblokować? Możemy butelkę poświęcić na lornetkę i butlę z tlenem. Chociaż nie sądzę, żeby to nam się za bardzo przydało. Puchowy proszek. Kanister siedział. O! I wtedy będziemy mogli w końcu łapać zwierzęta. Tytan. Baterię w sumie moglibyśmy zrobić. Zbadać. Ale aktualnie chyba nie mamy żadnej baterii na składzie. Nie jestem pewien. Dobra, chyba trzeba brać deski. Normalne, bo tak z hakiem to trochę no się je zbiera. Plastiku aktualnie nie potrzebujemy, bo mamy go chyba trochę dużo. Właśnie. trzydzieści osiem. Ale za to beczki możemy zabrać. Bo potrzebujemy trochę gwoździ, czyli odpadków. Dobra, tutaj się już to zrobiło. Potrzeba więcej glonów poprzepalać. I możemy się... Aha.
I musimy zrobić układ scalony, tak. I wtedy będziemy mogli zrobić sokowirówkę. Właśnie, bo tutaj non stop się coś już łapie w te nasze sieci. Bardzo dobry. To jest bardzo dobra informacja. Teraz trzeba się przestawić tutaj, żeby się nie zawadzał. Że potrzebujemy desek do ciebie. A z nimi może być malutki problem. Ponieważ wszystkie jakim cudem przenikają przez nasze siatki. Ale możemy trzeba iść spać. Ile nam zostało? Jeden kilometr. Co moglibyśmy trochę bardziej tam popłynąć. Będzie chyba szybciej. Na wyspę nie musimy popłynąć. A przynajmniej tak mi się zdaje. Mam nadzieję, że za chwilę będziemy mogli... Bo to już naprawdę chyba za chwilę będzie widać Pasa Katan. Właśnie, trzeba co jeszcze zrobić już chyba powoli jakąś podłogę. Tylko nie sądzę, żebyśmy tutaj robili jakąś wyrafinowaną tą podłogę. Albo w sumie moglibyśmy, bo to, to wygląda trochę ładniej. Właśnie, czy są jeszcze i jest solidna podpora. Ale czy to nam się opłaca? Może później to zrobimy, ale nie jestem pewien. Właśnie w sumie też nam trochę wody brakuje. A nie, tutaj jest.
No to chyba w miarę dobrze nam idzie, bo rozwijamy się. Za chwilę dopłyniemy do Vasakatanu, czymkolwiek to jest. Mamy kolejną paczuszkę. Razem możemy lepszy stół jakiś zrobić. Właśnie, co, czego potrzebujemy do sokowirówki? Potrzebujemy śruby, które są tutaj, i desek. A desek aktualnie nie ma, ale za to mamy pióra, które będą nam później potrzebne do hamaka albo hamaku. Chyba że jeszcze do czegoś innego są pióra potrzebne. A i mi się właśnie skończył hak, ale nie sądzę, żeby to był aż taki duży problem. Dobra, mamy już trochę rzeczy. I moglibyśmy już tutaj powoli robić. Nie, jeszcze nie możemy robić. Chociaż w sumie na początek bym wolał zamienić podłogę, na której stoi odbiornik, te, bo wtedy to jakby byśmy mieli jeszcze dodatkowe drewno do zrobienia. O, paczuszka kolejna. Okej. Możemy flagę zrobić. Właśnie, z czego się robi flagę, bo w sumie moglibyśmy ją zrobić. Z odpadków. Mhm. To aktualnie chyba jest to niemożliwe. Już ponieważ nie mamy odpadków. Bardzo jest to... Odpadki to jest bardzo cenny towar, którego niestety aktualnie nie mamy. Ale za to za chwilę zdobędziemy Vasakatan. Tam zapewne będzie dużo odpadków. No i w sumie moglibyśmy tutaj porobić przepisy. Stawiać.
Bo już za chwilę będziemy mogli stworzyć sokowirówkę, a później garnek. W sumie sokowirówkę moglibyśmy, bo tutaj moglibyśmy zupełnie taką pokój moglibyśmy zrobić. Tutaj byłby salon, tutaj byłaby kuchnia. W sumie możemy. Dobra, na początku robimy to. Tutaj będzie sokowirówka. Trochę, trochę duże jest. Dobra, potrzebujemy jeszcze więcej desek. No więc na początku to. To trzeba stąd usunąć. Teraz sokowirówka może pójść o tutaj. Garnek też za chwilę będzie dało się stworzyć. I za chwilę chyba też możemy do... Tak. Teraz trzeba już tak dosłownie, to jest już przed nami. Dobra. O, beczuszka. No i mam, są odpadki. Dostaliśmy dwa odpadki. Ale potrzebujemy jeszcze jednej deski. I trochę metalu. No, mamy garnek. Dobra. To tutaj będzie... Nie, chwilę, czy tutaj będzie dało się... Czy tutaj będzie dało się cośkolwiek postawić? Nie, tutaj się nie da. Dobra, trzeba zburzyć. O, to jest krata. Dobra. Ale jak teraz zrobimy bardziej o tak. Tu jest miejsce na ścianę. Tak samo jak będzie, tak samo teraz trzeba zrobić jeszcze z garnkiem. Ale tutaj jest miejsce. Ale w sumie by się przydało to jeszcze tak trochę powiększyć. Dobra. Robimy to tak. Teraz tutaj o tak i tak. Dobra, to będzie nasza kuchnia. Mamy kuchnię. Bo za chwilę jeszcze powinniśmy dopłynąć do Vasakatanu.
To też jest bardzo dobrą informacją. Dobra, i teraz możemy już robić ścianę. I tutaj też zrobimy takie same drzwi. Ale w sumie moglibyśmy w sumie hamak jeszcze stworzyć. Nie, to później. Hamak to później, bo jeszcze nie mamy wystarczającej ilości piór. To by nam się przydały do stworzenia hamaka. Właśnie, teraz już możemy dać, żeby się przepalały. I później przeniesiemy te dwa przepisy, które mamy tam do kuchni. Dobra, i moim zdaniem możemy pójść po te deski wszystkie. Bo ich tutaj trochę jest. I plus jeszcze to jest beczka. Tutaj dostaliśmy kolejną paczkę. No już w sumie trzy paczki ozdobne, dobra. Co z nich dostaniemy? Oho, lampa wisząca. Stos papieru i krzesło. Czyli najbardziej użyteczne rzeczy w całej grze. Właśnie też w sumie moglibyśmy zrobić... A nie, w sumie już mamy garnek i sok-, sokowirówkę. Ale możemy zrobić sieć. Za chwilę przynajmniej. Bo pióra aktualnie nie ma. Ptaki nie zostawiły nam piór. Nie były, nie były aż takie miłe. Niestety. Ale w moim zdaniem powinniśmy już chyba dopłynąć do Vasakatanu. A, ta, o, tam jest, dobra. Uuu, to jest, to jest jacht? Taki duży ten jacht. Ale sądzę, że już go zwiedzimy w kolejnym odcinku. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!